Kross Hexagon sześć kropka zero. Rower do miasta i rower do lekkiej jazdy terenowej to tylko pozornie dwa różne sprzęty. Pozornie, bo nam udało się je połączyć w jeden, tym samym tworząc KROSS Hexagon sześć kropka zero. Ten uniwersalny rower bez problemu odnajdzie się w każdej sytuacji, a jedynym, co będzie mogło cię ograniczać, będzie twoja wyobraźnia. Niezależnie czy będziesz chciał go zabrać w lekki teren, czy po prostu potrzebujesz czegoś, co bez problemu pomoże dotrzeć ci do pracy, to KROSS Hexagon sześć kropka zero będzie tym, czego potrzebujesz. KROSS Hexagon sześć kropka zero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to kontynuacja myśli przyświecającej nam przy projektowaniu poprzednich generacji tego roweru. To nie tylko nowy lakier położony na ramie, poprawiliśmy wiele drobnych detali, które przekładają się na przyjemność oraz komfort płynące z jazdy. Osprzęt do każdego terenu. KROSS Hexagon sześć kropka zero to doskonały wybór dla każdego szukającego roweru uniwersalnego. Sprawdzony napęd Shimano z dwadzieścia cztery przełożeniami zapewnia bezproblemową i tanią eksploatację. Tylna przerzutka Shimano Acera M trzysta sześćdziesiąt ułatwia zmianę przełożeń nawet w trudniejszym terenie oraz wymaga mniejszej uwagi przy regulacji lub serwisie niż niższe grupy osprzętu Shimano. By zapewnić pewność hamowania w każdych warunkach, wyposażyliśmy KROSS Hexagon sześć kropka zero w hydrauliczne hamulce tarczowe Shimano M T dwieście. Zapewniają one dużą większą siłę hamowania niż klasyczne hamulce V-Brake. To także dużo większa i precyzyjniejsza modulacja siły hamowania niż w przypadku mechanicznych hamulców tarczowych. Są przy tym proste w serwisowaniu. Amortyzowany widelec S R Suntour X M R L zastosowany w KROSS Hexagon sześć kropka zero wygładzi wszelkie nierówności znajdujące się na drodze, a także poradzi sobie w lekkim terenie. Dodatkowo, manetka blokady amortyzatora znajdująca się na kierownicy umożliwi pełną kontrolę nad jego pracą oraz zwiększenie efektywności pedałowania na płaskich odcinkach drogi poprzez jego usztywnienie. KROSS Hexagon sześć kropka zero dostępny jest w dwóch rozmiarach kół, dwadzieścia siedem przecinek pięć cala oraz dwadzieścia dziewięć we wszystkich rozmiarach ramy. Niezależnie od wybranego rozmiaru kół charakteryzuje się on dużą zwrotnością oraz zwinnością w ciasnych zakrętach. Opony Mitas Ocelot V osiemdziesiąt pięć o szerokości dwa przecinek jeden cala zapewniają doskonałe prowadzenie roweru w każdych warunkach. Technologie wspierające Cię w Twoich podróżach rowerowych. Rama KROSS Hexagon sześć kropka zero została wykonana z aluminium Performance Stop Aluminium Performance sześć tysięcy sześćdziesiąt jeden to wysoka sztywność i odporność na złamania, a zarazem lekkość typową dla aluminium. Ten stop aluminium Performance sześć tysięcy sześćdziesiąt jeden zapewnia rowerowi sztywność oraz odporność na uszkodzenia. Jednocześnie Jest to stosunkowo lekki materiał, który może zaskoczyć niejednego rowerzystę swoimi właściwościami. Rama jest malowana proszkowo, co przekłada się na trwałość malowania oraz jego odporność na uszkodzenia mechaniczne. Rama i widelec. Wykończenie lakieru, połysk materiał ramy, aluminium widelec, S R Suntour X T M R L skok widelca, sto milimetrów tylny amortyzator, brak skok tylnego amortyzatora, brak napęd, przerzutka przód, Shimano Tourney T siedemset przerzutka tyłu, Shimano Acera M trzysta sześćdziesiąt manetki, Shimano S T F pięćset pięć korba, Shimano T trzysta jeden koronki, czterdzieści dwa T trzydzieści cztery T dwadzieścia cztery T sto siedemdziesiąt pięć milimetrów kaseta wolnobieg, Shimano H G dwieście zakres kasety slash wolnobiegu, dwanaście trzydzieści dwa T ilość przełożeń, dwadzieścia cztery suport, F P B dziewięćset dwa łańcuch, B N S osiem hamulce, hamulec przód, Shimano M T dwieście hamulec tył, Shimano M T dwieście dźwignie hamulca, Shimano F pięćset pięć tarcze hamulcowe, D I S C, sto sześćdziesiąt, tarcze hamulcowe, tył, D I S C, sto sześćdziesiąt, komponenty, kierownica, aluminium sześćset osiemdziesiąt milimetrów trzydzieści jeden przecinek osiem wspornik kierownicy, aluminium siedemdziesiąt pięć milimetrów trzydzieści jeden przecinek osiem siedem siodło, Kross wspornik siodła, aluminium dwadzieścia siedem przecinek dwa × trzysta, cztery, jeden jeden osiem chwyty, Kross scale pedały, tworzywo slash stal.